Cześć, z tej strony Piorun, a teraz część kolejna filmu. Nie o sensorach, tylko teraz o czymś o wiele, wiele, wiele gorszym, co się nazywa TimeShift. Powiem wam tak, ten system Ubuntu to jest system postawiony na superkomputerze. Wyświetlę wam jego parametry. Na superkomputerze z akceleratorem graficznym Nvidia Tesla C870. I tak wyglądają. Teraz jak zwykle. Tak wyglądają parametry komputera. Jest to wersja 22.04.2 LTS, 64 bit, wersja GNOME 42.5, system okien Wayland. Tak, ja to powiem tak, i o co tu dokładnie chodzi. Niech się skupi. O. Jakieś promienie, ten. O, teraz widać lepiej. No mam problem z ustawieniem ostrości, co za dziad. No to więc o, widzicie parametry. O. I o co tu chodzi? Tu mamy TimeShift, program do tworzenia migawek w Linuxie. I o co tu chodzi? Cholera jasna. Czekajcie, niech się skupi. O. I o co tu chodzi? Zobaczcie. Pierwszą migawkę mam 2022, 10, 29, 12:12. A najstarszą migawkę, to już wam mówię, mam 23 rok, 02, 13, 8, 7. I od tamtej pory TimeShift w ogóle nie wykonuje migawek. Oczywiście Jak to się tam nazywało, co tam Bartosz z kanału Świat Linuxa pisał, jest to włączone, bo ja to sprawdzałem. I to nie jest problem, że coś w systemie nie jest włączone, bo mój kolega ma to samo i też ma Ubuntu na serwerze postawione i ma ten sam problem z TimeShiftem. Po prostu program przestaje wykonywać migawki, mimo że jeszcze w huk miejsca jest. Program przestaje całkowicie wykonywać migawki. Zobaczcie. I od tamtej pory nic, żadnej migawki nie wykonał. Zobaczcie, możemy na próbę, możemy po prostu zrobić migawkę, robimy migawkę systemu i nic się nie pojawi. Zaciągnąłem informacji na forum Linuxowym na Facebooku i okazuje się, że nie tylko ja, tylko wiele set ludzi ma ten sam problem. Po prostu pan, który wypuścił ten program, nie ma w co, jak powiedziałem, rąk włożyć, bo on sam prowadzi parę dziesiąt projektów innych i on nie ma na takie rzeczy czasu. A po drugie, <clears throat> powiem wam szczerze, że to już mnie zaczyna też wkurwiać, bo mamy który prawie XXI wiek i takie rzeczy nie powinny się dziać, że program nagle przestaje działać. W tym systemie nie było nigdy grzebane. Jedynie jak coś było robione, to w terminalu sudo update, upgrade, auto clean do wyczyszczenia śmieci poinstalacyjnych i tyle. I nic więcej tu nie robiłem. Ten system chodzi bardzo sprawnie. Chodzi to na grafice intelowskiej wspomaganej przez akcelerator graficzny. I ja tu nie mam z tym komputerem żadnych problemów. Tu nie jest w ogóle grzebane. Ten system chodzi sobie od aktualizacji systemowej do aktualizacji systemowej. Tu nic nie jest grzebane, a mimo to TimeShift przestał działać. To jest normalnie, powiem wam szczerze, że normalnie chujnia. O, niby coś tam jeszcze robi. Utworzono migawkę. Widzieliście? Utworzono migawkę. I zaraz zobaczycie. Drugi miesiąc. Gdzie jest ta migawka? Bo ja jej nawet tu nie widzę. Zobaczcie, ostatnia migawka. Nawet jej nie ma. Więc ja podejrzewam po prostu, że to jest... Powiem wam tak, że pliki dziennika. 10, 29.
Trochę tych plików jest, przewiniemy na sam dół. Ale zobaczcie, jest, tu coś jest, backup log jest. Tu jest, wszystko się zgadza. To tak jakby, kurde, po prostu powiem wam szczerze, tu nic się nie wyświetlało. Przeglądaj, zobaczymy. Zobaczcie, mamy tu 29, 10 miesiąc. Przejdziemy na sam dół. 7, 5 jest. Migawka została utworzona, a tu jej nie ma. To z czego mam do kurwy nędzy przywrócić? Niech mi ktoś odpowie, z czego ja mam tu kurwa przywrócić, bo ja nie rozumiem. No. Niech ktoś się wypowie, jeżeli ktoś ma naprawdę mądry, konstruktywny pomysł, a nie kolejną idiotyczną radę, która do niczego się nie przyda, jak z tym kablem do monitora. Ech. Bo zauważyłem u siebie w komputerze taką tendencję, że po tej awarii zasilacza to prawdopodobnie nie dość, że z płytą główną, to i RX 580 się zaczyna zabierać z tego świata. No. Bo zauważyłem, że przed awarią zasilacza to wszystko działało bardzo dobrze, a po awarii zasilacza to RX w grach zaczął lagować strasznie i tak dalej. Więc po prostu podmienię go na inną kartę graficzną, bo w sumie to już sześcioletnia konstrukcja i sami wiecie. Zresztą ta karta wiele ma problemów. Tam też czytałem, że one się paliły strasznie i tak dalej. No ale wracając do tematu, no naprawdę, niech ktoś napisze jakąś konstruktywną poradę, co tu można zrobić, bo raczej nic. Ja po prostu poczekam, aż wyjdzie jakaś aktualizacja, która naprawi ten błąd. Bo sami widzieliście, migawka została utworzona, ale tu jej nie ma, a powinna być. No. Trzymajcie się i pozdrawiam. Piorun Elektryk.